Mamy naszego łososia po nocy, posypany solą morską. Nic więcej, grubo, nie żałować. Ładnie nam się podsuszył. No to co, idziemy szykować wędzarnię. A nasz kibelek znajduje się tutaj. Fajnie przy samej szklarni. Jak pada, można posiedzieć. Obok szopa, wszystko pod ręką. Betonowy fundament. Na nim jest z pełnego klinkieru komora spalania wybudowana. W środku wyłożyłem ją jeszcze szamotem, dałem wełnę, a na zewnątrz miałem modrzew z elewacji i wykorzystałem. Tu mamy na dole deflektor, rozprasza dym. Dolna blacha się nagrzewa, no bo ciepłe powietrze, ale górna jest zimna. I jak kapie nam tłuszczyk z produktów, które tutaj na półce sobie leżą, to nie mamy spalania i nie wydzielają się rakotwórcze substancje. Tu sobie kontrolujemy dym. Też raczej zostawiam go na pełen wylot, żeby go nie ograniczać. Nie korzystamy, to zamykamy i robactwo nam się nie dostaje do środka. I mamy to. Drewno gotowe. Bierzemy się za rozpalanie. Nie używam rozpałki, no bo wiadomo, będziemy to jedli, więc raczej chemia niewskazana. Daję powietrza, chwila, moment i zaraz będzie konkretny żar. No co, teraz czekamy. Niech się wygrzeje, a ja idę na śniadanie. O, ładnie nam to się wygrzało. dziewięćdziesiąt stopni w środku. Ciepłe powietrze. Idziemy po rybkę. Łosoś nam się ładnie podsuszył. Sól spenetrowała go idealnie.
O! I ostatni. Także mamy pięć sztuk dzisiaj. Pokażę Wam fajny bajer. Temp Spike'a. Sonda. Tu sobie uruchamiamy. Mamy temperaturę w środku sondy i na końcu sondy tutaj. Wbijamy sobie to w najgrubszą część łososia. W środku i na zewnątrz temperatura dziewiętnaście stopni. Będziemy mieli pełną kontrolę. Możemy sobie ustawić tu alarmy krańcowe, czyli tak jak ja mam ustawione, jak spadnie poniżej czterdziestu w wędzarni albo skoczy do siedemdziesięciu, to wtedy pika sobie alarm, a my sobie siedzimy w domku, nie musimy stać przy wędzarni. Mega wygoda, mega wygoda, zwłaszcza w jakieś śniegowe czy deszczowe dni. Bardzo ułatwia to pracę. Najpierw go wygrzejemy. Także otwieramy wędzarenkę. Tego z sondą damy na pierwszy poziom. Mamy drugi poziom. No i na samą górę trzecią kratkę. Ok. Zostawiamy drzwiczki uchylone. I dlaczego? Będziemy łososia traktowali ciepłym powietrzem, żeby wyrównała nam się temperatura. Jak łosoś byłby za zimny, byśmy mieli punkt skraplania rosy w przypadku wsadzenia do ciepłej komory. I co? Rosa by nam się wydzieliła, do rosy przylepił nam się by rakotwórczy dym, a nie o to chodzi w tym procesie. Powiedz, co tutaj robimy?
Będziemy
Co wędzimy?
łososia.
Tak, wędzimy łososia. Łosoś już nam się wygrzał do trzydziestu stopni. I staramy się, żeby był sam żar, jak najmniej ognia. I zamykamy. A tutaj obok wędzarni zrobiłem sobie taką półeczkę i nadajnik do tej sondy od temperatury. Zawsze sobie leży, nawet jak pada. Tu wszystko przebiega powoli. Pośpiech nie jest wskazany. Kontrola jakości. Ile już siedzi? Z dwie godziny, co?
No, jeszcze troszkę.
Jeszcze troszkę. A wygląda to tak.
No i mamy finał dzisiejszego wędzenia. Łosoś sobie siedzi cztery godziny w dymie. Godzinę podgrzewany. No i wygląda to zacnie. Piękny, karmelkowy kolor od naszej czereśni. Tak to wygląda. O, o tu ten większy. Mm. Kapie. Soczysty. czterdzieści osiem stopni w środku osiągnęliśmy po czterech godzinach w dymie i godzince podgrzewania. Oderwałem kawałek na próbę. O! Aż ucieka. Produkt jest zacny. Mm. Pokażę Wam, jak w środku wygląda. Patrzcie na to. Jaki kolorek tutaj mamy. Piękny. Soczysty. Zajadam. Mm. Degustację robię. To dawaj, ho! <laughs> Proszę. Mm. No pychota, moi drodzy. Mm. Tak trzeba jeść. Idę zanieść do domu, bo już wszyscy czekają. Na razie. No i tak próżniowo zapakowany łosoś spokojnie w lodóweczce poleży nam trzy miesiące. Wyżerki na miesiąc.